Siemanko, z tej strony Adam i witam was na kanale Zakręceni w Lewo. Czas na podsumowanie pierwszej rundy drugiej ligi żużlowej, którą przygotował nam Dawid, wam znany jako Farmer. Tak więc zapala się zielone światło, taśma idzie w górę i poszli. Zaczynamy od Rzeszowa. O dziwo mecz nie był wyrównany, ale mocne lanie Żurawi nad OK Bedmet Kolejarzem Opole aż pięćdziesiąt dziewięć trzydzieści jeden. Wyjścia spod taśmy, którymi gospodarze dominowali nad gośćmi, okazały się kluczowe. Na początku spotkania Żurawie zaczęli twardo stawiać warunki. Rzeszowianie wygrali w tym meczu aż dziewięć biegów. Podopieczni Janusza Stachyry potrafili jeździć parowo i każdy zawodnik pilnował swojego partnera z pary. Sporym zaskoczeniem jest postawa Dawida Stachyry, który wraca po dwóch latach do ścigania. Przed meczem zadawałem sobie pytanie, czy Stachyra jeszcze jeździ, a w trakcie, kto jest w kewlarze Stachyry? Szczerze, przed meczem nie wierzyłem, że tak dużo pokaże Dawidow. Na wielkie brawa zasługuje również Adam Ellis, który nie od dzisiaj jest specem jazdy na długich torach, bo jak wiemy ściga się na long tracku. Brawa też dla Mateusza Majchera, który w swoim debiucie zdobył sześć punktów plus jeden bonus. A za jego plecami był między innymi Mats Hansen. Małym zmartwieniem jest Patryk Rolnicki, który musi poszukać idealnych ustawień. Czegoś tam brakowało. Widać, że szkolenie młodzieży w środowisku rzeszowskim stoi na wysokim poziomie. I tu wielkie brawa dla Janusza Stachyry, który sprawuje twardą ręką w szkoleniu młodzieży. Sporo mnie zmartwiła postawa zespołu miasta z festiwalu piosenki. Hasłem miasta jest przebojowe Opole, ale prawie cały skład tak przebojowo nie pojechał. Trener zespołu Marek Mróz ratował się każdą możliwą rezerwą taktyczną, które nie wypalały. Sporym zmartwieniem była postawa Matsa Hansena, po którym się spodziewałem dużo więcej niż pokazał w tym meczu. Zabrakło także punktów Oskara Polisa i Huberta Łęgowika. Najwięcej punktów w barwach Opolan zdobył doświadczony junior Mateusz Tonder, który jako jedyny pokazał walkę na rzeszowskim owalu. Nie zawiódł doświadczony Bjarne Pedersen, który starał się jeździć parowo. Zdarzało się, że drugi partner z drużyny nie pilnował swojego partnera. Opole będzie musiało na treningach ostro popracować nad jazdą parą oraz startami spod taśmy, bo właśnie to zabrakło w tym meczu. Podsumowując, w każdym meczu R T Z ma handicap w postaci długiego toru. I to wykorzystali. Kierownictwo kolejarza ma o czym myśleć. Mało kto spodziewał się, że Opolanie przegrają w tak wysokich rozmiarach. I jedziemy do Krosna. Kolejne mocne lanie w województwie podkarpackim. Ale tym razem w Krośnie dość wysoko tamtejsze Wilki wygrały z Metaliką Recycling Kolejarzem Rawicz sześćdziesiąt cztery dwadzieścia sześć. Zdecydowanymi faworytami do wywalczenia zwycięstwa byli gospodarze. Podopieczni trenera Janusza Ślączki już od pierwszego wyścigu znaleźli się na prowadzeniu, które systematycznie powiększali. Wilki dysponowały lepszymi wyjściami spod taśmy i po pierwszej serii prowadzili już różnicą dwunastu oczek. Na tym etapie spotkania jedynymi, którzy stracili punkty, byli Marcin Jędrzejewski wyprzedzony przez Szymona Szlauderbacha oraz Wadim Tarasienko.
Rosjanin przegrał z Jamonem Lizzi. Wilki z Krosna pokazały porządną lekcję speedwaya i piękną jazdę parowo. Drużyna Romana Jankowskiego postawiła na sześciu młodzieżowców i na doświadczonego zawodnika Damiana Balińskiego. Ligowy debiut zaliczył Hubert Ścibiak, który zastąpił w awizowanym składzie Kaspra Pludrę. Niestety debiut nie przebiegł pomyślnie. Damian Baliński na antenie Motowizji wspomniał, iż za słabą formą niedźwiadków idzie za mało treningów i prawie żadnej jazdy w parze oraz spod taśmy. I tu z balonem się zgodzę. Honoru drużyny bronił Jamon Lizzi, który dwukrotnie w świetnym stylu wykorzystał handicap czwartego pola startowego, popisując się kapitalnym wyjściem spod taśmy. Przez większą część spotkania to właśnie Lizzi nawiązywał skuteczną walkę z rywalami. Później przebudził się jeszcze Damian Baliński i Kian Ree. Siedemnastolatek po trzech zerach zaskoczył dobrym startem, po którym wyszedł na prowadzenie. Musiał jednak uznać wyższość rozpędzonego Patryka Wojdyły. W przypadku Balińskiego i Ree przełamanie było chwilowe. W zespole gospodarzy natomiast próżno szukać słabych punktów. Żaden z zawodników Wilków nie zdobył w sobotę zera, co najlepiej świadczy o sile tego zespołu w meczu pierwszej kolejki. No i śmigamy do Poznania. Niestety w tym dniu nie obejrzeliśmy żadnego biegu, lecz po raz kolejny w tym sezonie antyżużel. Przed meczem klub z Wittstock nie posiadał ważnych trzech licencji swoich zawodników. Właściciel klubu i zarazem prezes, pan Frank Mauer, dzwonił do niemieckiej federacji o przesłanie licencji. Mogły to nawet być kopie i mieli czas do jedenastej czterdzieści pięć, jak podkreślał Piotr Szymański, przewodniczący G K S Z, na antenie Motowizji. Okazało się, że zawodnicy przedstawili licencję na zawody indywidualne. Nikt nie odbierał telefonu z niemieckiej federacji, ponieważ jest niedziela. Wilkom z Wittstock grożą kary finansowe za walkowera oraz koszty odszkodowania dla P S Z Poznań, P Z Motu oraz telewizji. Kary finansowe nie ominą również poznańskich Skorpionów. Sędzia Kacper Bryła stwierdził, że tor nie był przygotowany regulaminowo. Zależność kar finansowych będzie zależeć od sprawozdania sędziego. Niestety trzeba zadać pytanie, gdzie był komisarz toru na tym miejscu i po co oni tam są? Ale jak dodał Piotr Szymański, komisarze ze względu na pandemię byli pięć godzin przed zawodami i trzeba powrócić do ośmiu godzin przed zawodami. Pan Mauer zapytany, czy mecz w piątek pomimo problemów z licencją zawodników się odbędzie, odpowiedział po niemiecku: ja, ja, ja. <laughs> Wierzymy, że nie będzie na ziemi niemieckiej powtórki z rozrywki. Walkower w tym meczu na korzyść P S G Poznań czterdzieści do zera. I zarazem Skorpiony zostały liderem tabeli drugiej ligi żużlowej. Szkoda, że nie w sportowej walce. Jeżeli będziemy pokazywać taki żużel potencjalnemu kibicowi, to szybko z niego pójdzie i wybierze inną dyscyplinę. A zdjęcia z tego w cudzysłowiu meczu udostępniła nam Sandra Reisner, za co z tego miejsca jej bardzo dziękuję. No i rzućmy sobie jeszcze okiem na tabelę po pierwszej rundzie. A tutaj, tak jak przed chwilą mówiłem, Skorpiony na pierwszym miejscu, na drugim miejscu mamy Wilki Krosno, na trzecim R Z T Z Rzeszów, czwarte miejsce OK Bedmet Kolejarz Opole, na piątym miejscu Metallica Recycling Kolejarz Rawicz, no i niemieckie Wilki zamykają na ten moment tabelę.
No i dojechaliśmy do końca. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dzięki, Dawid, za materiał. Fajnie, wszystko pięknie, tak więc jak możecie, zostawcie tą łapeczkę w górę, a jeżeli nie subskrybujesz naszego kanału, to z góry Was do tego zachęcam. Zachęcam Was również do odwiedzenia mojego Instagrama speedway kreska strefa oraz do dołączenia do naszej grupy na Facebooku. Link znajdziecie w opisie. Tak więc to tyle na dziś, żużlowe świry zakręceni w lewo. Pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć!